Jak systemy bezpieczeństwa zmieniają się przy użyciu algorytmów sztucznej inteligencji? Jako producent systemów bezpieczeństwa aktywnie uczestniczymy w kreowaniu tych algorytmów i użyciu algorytmów sztucznej inteligencji w systemach bezpieczeństwa. To, co można łatwo zauważyć, to przede wszystkim bardzo szybki rozwój i wykorzystania, i poziomu zaawansowania tych algorytmów sztucznej inteligencji. To, co znamy dotychczasowo jako analiza obrazu, to są proste mechanizmy bazujące na przekroczeniu linii, wykryciu obiektów w jakiejś strefie. To, co teraz możemy zaobserwować, to bardzo duży rozwój zaawansowania algorytmów, który wpływa na to, że kamera zaczyna rozumieć to, co widzi. W związku z tym już nie tylko wykrywamy typ obiektu, człowiek, pojazd, ale jesteśmy w stanie też na przykład już zrozumieć, co ten człowiek robi, czy rozmawia z kimś, czy kręci się, czy jego zachowanie w jakiś sposób jest podejrzane. Innym problemem, z którym się spotykaliśmy przy systemach wizyjnych, było to, że kamera nie zawsze reagowała na to, co powinna, a reagowała na to, co nie powinna. Fałszywe alarmy spowodowane środowiskiem naturalnym, zwierzętami i tak dalej. To, co jesteśmy w stanie teraz uzyskać, to jest fakt, że kamera uczy się środowiska, które obserwuje, czyli reaguje na te elementy sceny, które są czymś odmiennym od normy. Jeżeli zwykłym w scenie jest to, że co jakiś czas pojawia się na przykład jakiś pies, to wiadomo, że kamera w tym momencie jest w stanie takie elementy tej rutyny sobie wyodrębnić i ignorować, a reagować faktycznie na coś, co jest odmienne od tego, co przyjęliśmy jako normę.